Witam na kanale Zielona Alternatywa. To jest akurat sad mojego sąsiada, sad wiśniowy. One teraz przepięknie kwitną na biało. W okolicy mam też sporo sadów jabłoniowych. Myślę, że te proporcje to jest pół na pół wiśnie i jabłonie. I o tej porze roku właśnie takie widoki można podziwiać na przykład z mojego podwórka, z mojej działki. I tej bieli jest tak dużo, że sadząc u siebie jabłonie ozdobne, doszłam do wniosku, że z taką masą bieli, z takimi sadami nie ma co konkurować. Dlatego jabłonie ozdobne, które u siebie posadziłam, to są jabłonie, które mają kolor kwiatów różowy i bordowy, właśnie po to, żeby w jakiś sposób się wyróżnić od tych sadów. Bo szczerze mówiąc, te sady tak przyciągają teraz uwagę, że to jest najładniejszy widok w ciągu roku. Ich jest całkiem sporo na wsi. To jest moja rodzinna wieś, w której się wychowałam, ale w dzieciństwie tych sadów tutaj nie było. To była taka wieś typowo pszenno-buraczana. Natomiast teraz jest bardzo dużo sadów i o tej porze roku naprawdę nie trzeba mieć własnego ogródka, nie trzeba mieć kwitnących krzewów i drzewów u siebie, żeby mieć właśnie takie widoki. To jest naprawdę widok wow. Na razie jeszcze nie ma słońca i to nie wygląda aż tak spektakularnie, ale na przykład wczoraj była piękna pogoda słoneczna i te wszystkie wiśnie aż lśnią. I ten kolor biały jest tak intensywny, jest go tak dużo, że stwierdziłam, że jeżeli posadzę kilka jabłoni u siebie, też biało kwitnących, to one nawet nie będą przyciągać uwagi. Dlatego w większości u mnie jabłonie mają właśnie kolor kwiatów różowy i bordowy, no właśnie po to, żeby w jakiś sposób się wyróżnić od tych sadów. Mam tylko dwie jabłonie rajskie, które kwitną na biało. To jest jedna z nich i to jest odmiana Golden Hornet. I kupiona jest przeze mnie i posadzona dlatego, że ma przepiękne jabłuszka w kolorze takim żółto-pomarańczowym, które pojawiają się pod koniec lata i na początku jesieni. I ta odmiana kwitnie akurat na biało, więc w tym momencie, kiedy kwitnie, ona niczym się nie różni od innych jabłoni. Kwiaty są czysto białe, dosyć duże, bardzo ładnie pachną.
No ale są białe, tak więc przy wiśniach czy przy innych jabłoniach ona się nie wyróżnia. Natomiast warto czekać na te owoce, które pokrywają praktycznie całą koronę, są bardzo gęste. One, zdaje się, nadają się do kandyzowania, ale ja nigdy ich nie używałam w żadnych celach spożywczych. I to drzewko najładniej wygląda właśnie późnym latem i jesienią, kiedy te owoce tutaj się pojawiają, bo jest ich naprawdę dużo. I wtedy dopiero ta jabłoń, wydaje mi się, że ma swoje 5 minut w ciągu roku. A to drugi i ostatni wyjątek, który kwitnie na biało, to jest jabłoń John Downie. I o tej porze roku bardzo podobna jest do Golden Hornet i do innych jabłoni. Kwiaty czysto białe, pachnie no tak jak zwykle pachną jabłonie. U mnie ten okaz jest jeszcze mały, ale posadzony jest u mnie właśnie tak samo jak w przypadku Golden Hornet dla ozdobnych owoców. A to już jabłoń rajska odmiany Profusion. Mam 3 sztuki tej odmiany u siebie w ogrodzie i one były posadzone przeze mnie w tym samym momencie, pochodzą z tej samej szkółki, więc mniej więcej są podobnego rozmiaru, chociaż pomimo, że rosną na tej samej działce, to na przykład ta sztuka, to drzewko najwcześniej zaczęło kwitnąć, bo jest najbardziej na słońcu. Ale ogólnie mają zbliżony format, zbliżoną wielkość. I właśnie o to mi chodziło, żeby posadzić kilka sztuk tej samej odmiany, żeby w tym samym momencie one kwitły, żeby była jakaś powtarzalność. I taki efekt faktycznie jest. Te jabłonie kupiłam i posadziłam w 2017 roku. One pochodzą z tej samej szkółki i były tej samej wielkości i były bardzo małe. No bo szczerze mówiąc, najmniejsze drzewka są najtańsze i one były mniej więcej formatu i wielkości no po prostu kija od szczotki. Ale na szczęście jabłonie rajskie, tak jak w ogóle jabłonie, są drzewami stosunkowo szybko rosnącymi, więc to jest efekt właśnie po praktycznie 5 latach. Drzewka są dosyć spore i uzyskałam faktycznie już efekt, o który mi chodziło, czyli obfite kwitnienie i ten kolor, który jest intensywny, właśnie taki ciemnoróżowy, właściwie wpadający w bordo, o którym mi chodziło.
One z bliska niczym się nie różnią tak naprawdę od kwiatów typowych jabłoniowych. Są puste, ale jest ich na tyle dużo, że z daleka tworzą naprawdę taką intensywną różową plamę. Myślę, że ta odmiana nie jest tak popularna jak na przykład Royalty, która jest najczęściej pojawiającą się w różnych centrach ogrodniczych. Natomiast ta jabłoń moim zdaniem jest bardzo wartościowa i bardzo cenna, też przykuwająca uwagę właśnie przez to, że ma dosyć ciemne kwiaty. Jeżeli chodzi o uprawę, myślę, że niczym nie różni się specjalnie od innych jabłoni. Też jest atakowana przez mszyce. Ja muszę wiosną przynajmniej raz wykonać jakiś oprysk na tyle, na ile mogę dostać, żeby tej mszycy się pozbyć. A tak poza tym jest dosyć prosta w uprawie. A to drugi okaz, druga sztuka jabłoni Profusion. To drzewko akurat rośnie troszkę bardziej w cieniu, dlatego jeszcze kwiaty są w pąkach, ale myślę, że dzisiaj one już się całkiem rozwiną. I z daleka bardzo przyciąga uwagę. Na przykład jak jedzie się samochodem i spojrzy się w stronę mojego ogrodu, to akurat te trzy jabłonie Profusion, one stanowią takie dosyć intensywne, ciemnoróżowe plamki, które wyróżniają się na tle innych drzew. Praktycznie całe drzewko pokryte jest pąkami, począwszy od dołu, gdzie pojawiają się pierwsze liście, do samej góry. To kwitnienie jest bardzo równomierne, bardzo gęste, bardzo obfite. A to trzecia sztuka jabłoni Profusion, częściowo rozkwitła. To drzewko akurat rośnie w dosyć ciężkich warunkach, bo tutaj jest dosyć sucho i ja się martwiłam, czy w ogóle tutaj będzie sobie to drzewko dawało radę, ale świetnie sobie daje radę, najlepiej z tych wszystkich moich drzewek i ma najlepiej uformowaną koronę. Kiedy jabłoń rozkwitnie całkiem, to te całe gałęzie pokrywają się różowymi kwiatami. Tych liści praktycznie w ogóle nie widać i całe drzewko jest różowe. A to jest jabłoń rajska, jabłoń ozdobna odmiany Hopa. Ja ją kupiłam i posadziłam rok temu mniej więcej o tej porze, bo W momencie sadzenia kwitła. Kwiaty są jaśniejsze, no ale też pokrywa się cała kwiatami o tej porze i pomimo, że drzewko jest małe, to ono już też w całości kwitnie. I to jest duża zaleta jabłoni ozdobnych, że nawet jeżeli drzewka są małe, to one wcześniej zaczynają kwitnąć, więc można się cieszyć kwiatami już od samego początku, nawet jeżeli kupi się te drzewka małe. Szczerze mówiąc, ja tej odmiany Hopa nie znałam wcześniej i po prostu będąc w szkółce, to drzewko było w sprzedaży, a ponieważ rzadko jestem w stanie kupić drzewko w szkółce, które by się zmieściło do mojego samochodu małego, osobowego, to kiedy zobaczyłam tą jabłoń, która jest nieduża i która ma uformowaną koronę, to stwierdziłam, że to taka okazja się może nie zdarzyć i ją kupiłam, bo zwykle w szkółkach niestety jest tak, że te drzewka są duże i do samochodu osobowego ciężko je zmieścić. Dlatego moje jabłonie w większości kupowałam małe, a ta korona akurat jest dosyć dobrze uformowana, więc stwierdziłam, że no nie można przepuścić takiej okazji i tą jabłoń kupiłam. A to już jabłoń ozdobna odmiany Ola. To jest polska odmiana. Bardzo często jest w szkółkach i w sklepach ogrodniczych. Kwiaty są różowe, trochę bledsze niż u Hopy i u innych odmian. I na pewno dużo jaśniejsze niż u odmiany Profusion, ale one są dosyć duże. I z tego, co zauważyłam, to te kwiaty dosyć długo utrzymują się na drzewku. Ja mam dwie sztuki odmiany Ola. Kupiłam rok temu jako bardzo małe drzewka, ale też pomimo, że są jeszcze bardzo młode, to one już dosyć intensywnie kwitną. Dlatego w przypadku jabłoni rajskich, nawet jak się kupi małe okazy, to już od samego początku można cieszyć się kwiatami. I tutaj dla porównania kwiat jabłoni Ola i kwiat jabłoni Profusion. Ten większy, jaśniejszy to jest właśnie Ola. Kwiaty są zdecydowanie większe, chociaż bledsze. A to już wiśnie piłkowane odmiany Kanzan. Z wiśni piłkowanych mam tylko tą jedną odmianę. I są to trzy sztuki, które posadziłam w szeregu. Ale ten szereg nie jest taki standardowy, właściwie to jest poprzekątne. Jedna sztuka jest na podwórku, druga przy ogrodzeniu i to jest właśnie ta środkowa, a trzecia jest w ogródku. Więc w zależności <clears throat> jak patrzymy na te wiśnie, to albo one układają się właśnie w taki szpaler, albo się wręcz nakładają na siebie.
Wiśnia Kanzan, ona jest bardzo popularna w miastach. Z tego co kojarzę, ona bardzo często właśnie występuje, jest posadzona w postaci takich szpalerów wzdłuż ulic, ale w miastach są sadzone dosyć duże drzewa i to są zwykle okazy szczepione na pniu. Łatwo poznać wiśnię Kanzan po tym, że ona ma taką koronę przypominającą fachowo, jak się mówi, odwrócony stożek. Te drzewka, jak dla mnie, to po prostu wyglądają jak kieliszek do martini. I to są właśnie drzewka szczepione na pniu. Także jest gruby, prosty pień, a później odcina się korona, właśnie nie taka jak odwrócony stożek. Natomiast u mnie to są drzewka, które nie były szczepione na pniu. Ja je kupiłam w centrum ogrodniczym i też to były bardzo małe okazy, takie, żeby mi się zmieściły do samochodu. Więc te drzewka były dosyć małe, ale też stosunkowo szybko urosły. Ja praktycznie wcale nie formowałam tych koron. Te drzewka były od razu przycięte, ale ponieważ one też stanowiły praktycznie pojedynczy kijek, więc tam nie było co formować. Ale ja dałam im swobodnie rosnąć i one praktycznie same uformowały w taki sposób swoje korony, więc moim zdaniem tutaj ingerencja była zupełnie niepotrzebna i te korony, jak dla mnie, one są po prostu idealne. A kwiaty, no cóż, no można patrzeć i patrzeć, bo są tak ładne, pełne w środku, na takich szypułkach. I one pojawiają się wcześniej niż u jabłoni rajskich. Wydaje mi się, że taka standardowa kolejność jest taka, że najpierw zaczynają kwitnąć wiśnie piłkowane, dopiero później zaczynają kwitnąć jabłonie, chociaż rok temu one kwitły równocześnie i to mnie trochę zmyliło, ale we wszystkich innych latach i w tym roku też tak było, że najpierw zaczynają kwitnąć wiśnie, tak jak w sadach, a dopiero później jabłonie. I dzisiaj to jest ten moment, kiedy one kwitną równocześnie. Ale te wiśnie Kanzan, one już troszkę zbladły. Wydaje mi się, że już na półmetku kwitnienia są, ale jeszcze cieszą oko. Kwiaty pojawiają się już od samego dołu korony i pokrywają całe drzewo. Także to kwitnienie jest bardzo obfite i też bardzo przyciągające uwagę. Kwiaty są pełne, lekko przewieszające się, blado-różowe i wydaje mi się, że one z czasem ciut bledną, ale nadal zachowują swój różowy kolor.
Od samego rozgałęzienia korony już pojawiają się kwiaty i one są na całej koronie, równomiernie pokrywając całe drzewko. Jeśli chodzi o uprawę, to wiśnia Kanzan nie jest jakoś ani specjalnie trudna, ani wymagająca. Samo to, że u mnie rośnie zdrowo, to już świadczy o tym, że każdy przeciętny ogrodnik jest w stanie taki efekt osiągnąć. Czasem zdarza się, że na wiosnę pryskam tak prewencyjnie jakimś opryskiem grzybobójczym, ale tak poza tym nie jest wymagająca i spokojnie można ją prowadzić w swoim ogrodzie. I na koniec ciekawostka. To jest czeremcha odmiany Schubert. Teraz kwitnie na biało, ale co ciekawe, ona w tym momencie ma zielone liście, a one za kilka tygodni przebarwią się na kolor taki bordowo-brązowy. Bardzo fajna, ciekawa odmiana. Gdybym sama nie widziała u siebie, jak przebarwiają się te liście, nie wiem, czy byłabym w stanie uwierzyć, że jedna roślina jest w stanie w ciągu sezonu, nie na jesieni, właśnie tak zmienić kolor. I to tyle na dzisiaj. Na sam koniec pokazuję jeszcze raz moją tawułę szarą, której poświęciłam sporą część ostatniego filmu. I dzisiaj to jest ten moment, kiedy ona kwitnie w pełni. I to jest ten efekt, na który czekałam i który właściwie już osiągnęłam, czyli o tej porze roku, kiedy ogród bylinowy jeszcze jest uśpiony, kiedy byliny dopiero zaczynają się zielenić, to właśnie tawuła szara tutaj przyciąga wzrok, przyciąga uwagę. Pięknie kwitnie, pięknie przewieszają się te grona kwiatów. Dodatkowo jeszcze z tyłu tutaj zaczął kwitnąć złotlin. I dlatego o tej porze roku w ogrodzie bylinowym u mnie właściwie królują krzewy, ale to się szybko skończy, dlatego że już czekamy na bylinę.